Oto Twój przewodnik na apostolskich drogach. Oto Twoja pomoc w każdym niebezpieczeństwie. Oto Twoja pociecha w życiu i przy śmierci.
Ja wiem, w kogo ja wierzę, stałością duszy mej. Mój Pan w tym sakramencie, pełen potęgi swej.
I zanim będziemy na tym ołtarzu składać siebie samych i nasze dary, trzeba nam przyjąć jeszcze słowo patrona tejże świątyni, świętego Jana Pawła, który mówi do nas dzisiaj z domu Ojca. Mówi naszym sercu, a zwłaszcza waszym sercu, drogie siostry. Błogosławieni będziemy, gdy potrafimy się uradować naszym powołaniem, by należeć do nowej rodziny Chrystusowej i pójdziemy za Nim w pełnieniu woli Bożej aż do końca, nie bojąc się szaleństwa miłości.
Zwycięża mroki grzechu, rozprasza śmierci cień.
Ktoś kiedyś powiedział, że misje wypływają ze spotkania. Mamy nadzieję, że nasza misja również doprowadzi nas do spotkania. Najpierw z tymi, którymi będziemy w Afryce posługiwać, do spotkania z zambijską kulturą i religijnością i że to spotkanie będzie owocowało w przyszłości. Zapewniamy, że w Zambii będziemy godnie reprezentować Kościół polski i krakowski, a po powrocie ubogacać go duchem Kościoła powszechnego.
Co karmi dusze głodne ciałem i krwią swych ran.